Początek nowego roku sprzyja podsumowaniom, jaki był miniony dwa tysiące dwudziesty rok. Obejrzyjmy felieton telewizji Trwam, przedstawiający kilka wydarzeń, wokół których skupiało się życie polityczne w Polsce.
O tym, że to pandemia koronawirusa była najtrudniejszym i najważniejszym wydarzeniem minionego roku, politycy wszystkich opcji mówią jednym głosem. Opozycja i przy tej okazji nie szczędzi słów krytyki dla rządzących.
Zostało tak naprawdę obnażone to, jak fatalnie jest w służbie zdrowia, jak na skraju zapaści jest polska edukacja, w totalnym kryzysie jest gospodarka.
Za wszystko poseł Lewicy obarcza Zjednoczoną Prawicę. O tym, że miniony rok w polityce był rokiem kłótni, mówił rzecznik P S L u Miłosz Motyka.
Takich kłótni, takich sporów, takiej walki buldogów pod dywanem jeszcze do tej pory nie było.
Rzecznik ludowców twierdzi też, że ze strony rządu nie było chęci współpracy w kwestii radzenia sobie z kryzysem zdrowotnym, gospodarczym i społecznym. W minionym roku w cieniu pandemii odbyły się wybory prezydenckie. W reelekcji Andrzeja Dudy na drugą kadencję Prawo i Sprawiedliwość widzi także swój sukces.
Udało się uniknąć kryzysu, który próbowała wywołać, konstytucyjnego, który próbowała wywołać przy okazji tych wyborów opozycja.
Z polskiego punktu widzenia dwie ważne kwestie wydarzyły się też na arenie europejskiej i międzynarodowej, wskazuje politolog profesor Mieczysław Ryba.
W polityce europejskiej mamy próbę bardzo szybkiego działania Niemiec w kierunku federalizacji całej Unii Europejskiej, uzurpacji sobie kompetencji przez Komisję Europejską poprzez wiązanie wypłaty funduszów unijnych z tak zwaną praworządnością.
W światowej, jak dodaje profesor Ryba, należy zwrócić uwagę na relacje amerykańsko-chińskie i wszystko to, co działo się przez miniony rok w Stanach Zjednoczonych.